Staromodne biustonosze nie spełniają swojej funkcji przy naszym dzisiejszym trybie życia. Teraz możesz się pozbyć problemów z biustonoszem dzięki Aire Bra. Aire Bra jest lekki jak piórko, wyrzeźbi, podtrzyma i idealnie ułoży biust, dodając ci seksapilu. Technologia Forever w biustonoszu Aire Bra zastępuje fiszbiny, haftki i ramionczka dzięki delikatnie wplecionej tkaninie, która podtrzymuje i unosi biust. Nigdy nie straci kształtu mimo rozciągania. Bezszwowy materiał w biustonoszu Aire Bra zapewnia idealną gładkość, a wpleciony pasek tkaniny pomaga podtrzymać biust i nie podrażnia skóry. Szerokie ramionczka idealnie leżą, a pełne miseczki w każdym rozmiarze wyglądają jak robione na miarę. Dzięki nim wszystko jest na swoim miejscu, bez względu czy masz mały czy duży biust. Lekka dzianina z łatwością przepuszcza powietrze i odprowadza wilgoć, dzięki czemu nigdy się nie spocisz. Nie ma też problemu z rozmiarem. Rozmiar twojej bluzki to rozmiar twojego Aire Bra. Zamów biustonosz Aire Bra za jedyne sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ta oferta jest nieprawdopodobna. Zadzwoń już teraz, a ją potroimy. Otrzymasz staniki w trzech kolorach. Seksowny cielisty, kruczo-czarny i śnieżno-biały. To trzy biustonosze Aire Bra za jedyne sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Nigdy nie było lepszej oferty. Tylko teraz, zamawiając dwa zestawy biustonoszy Aire Bra, na drugi dostaniesz pięćdziesiąt procent rabatu. Za dwa zestawy zapłacisz jedynie dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych lub od dwudziestu sześciu złotych szesnastu groszy miesięcznie w dwunastu ratach. Już teraz skorzystaj z tej niesamowitej oferty.